Cześć, witam Was bardzo serdecznie 19 września 2023 roku i zaczynamy naszą codzienną szybką analizę kryptowalut. Oczywiście na samym początku proszę Was o lajki i o suby, a my zaczynamy sobie dzisiaj standardowo od kryptowalut, ale na koniec będą jeszcze indeksy, więc wbijamy sobie od razu na CoinMarketCap i największe spadki w ostatnich 24 godziny na Aptos, czyli APT 3,64%, największe wzrosty na GMX 2,7%. Wskaźnik strachu i chciwości aktualnie jeszcze na strachu na poziomie 46, tak samo jak to było wczoraj, a Altcoin Season Index pnie nam się dosyć fajnie do góry i aktualnie mamy poziom 51. Zanim zaczniemy, kilka osób pytało się o naszą grupę Discordową. Jeżeli ktoś chce dołączyć, to jest kilka dostępnych miejsc, więc można wbijać przez Patronite'a, a my lecimy sobie standardowo obejrzeć Bitcoina. Narzućmy sobie nasze poziomy. No i ja tutaj czekam głównie na dzień jutrzejszy. Jutro mamy o godzinie 20 ogłoszenie stóp procentowych, mamy Fed w Stanach i tu może się dosyć sporo wydarzyć. Jak sobie tak od razu spojrzymy, to od razu widzimy, że tutaj mamy bardzo fajnie przetestowany poziom 26 700 i on był tutaj w dniu wczorajszym i w nocy testowany. Dzisiaj dostaliśmy bardzo fajne tutaj wzrosty aż do okolic 27 450. Możemy sobie od razu też z tej fali spadkowej, która była, wyznaczyć FIBO. No i widać, że idealnie nam tutaj reaguje cena na poziomie 786 FIBO, czyli w okolicy 27 445 dolarów. Przebicie tego poziomu, no to tu już spokojnie mamy atak na 28 tysięcy, czyli ta żółta strefa. Ja sobie od razu usunę to FIBO, więc tu możemy spodziewać się dalszych wzrostów. Ja co prawda szykuję się, że jutro podczas posiedzenia Fedu możemy na samym początku dostać delikatny spadek do okolic 20, między 27 a 26 700, no i później spodziewałbym się wzrostów. Jestem bardzo ciekawy nie tego, jak tutaj, czy podniosą stopy procentowe, czy nie, tylko bardziej mnie interesuje, co o 20:30 Powell powie, jak widzi przyszłość, czyli koniec roku i początek następnego roku. I to będzie bardziej tutaj nam coś powie o tym, jak może faktycznie pójść Bitcoin. Zobaczymy, jak zareaguje dolar. Oczywiście jutro na Discordzie robimy live'a typowo związanego z Fedem. Dlatego mówię, na początku możemy mieć ruch, ja podejrzewam, że delikatnie w dół, ale później jestem ciekawy bardzo, co Powell powie, co nas dalej czeka, czy jakieś dalsze obostrzenia będą, to jutro wszystkiego się dowiemy. No i jutro bardzo możliwe, że z okazji tego, że będzie Fed, bardzo możliwe, że nie będzie nagrania z codziennej analizy, tylko będziemy właśnie już typowo nastawiać się pod te wieczorne wydarzenia. Więc myślę, że warto tutaj zwrócić uwagę na to, co się będzie działo już od godziny nawet 19:30, bo lubi już wcześniej tutaj zacząć bujać na wykresie. Zobaczmy sobie od razu order booki. Na order bookach widzimy tutaj właśnie na 27 500 nas po stronie sprzedażowej dosyć sporą ścianę zleceń, więc tu przy ewentualnych wzrostach możemy spodziewać się jakiejś większej reakcji, więc tutaj właśnie idealnie na tym poziomie FIBO właśnie z tej fali spadkowej i tutaj robi nam się taka dosyć mocna bariera do przebicia, więc jestem bardzo ciekawy, czy dzisiaj faktycznie nie przebijemy. Co ciekawe, dzisiaj Nasdaq i ogólnie indeksy lecą troszkę w dół, dlatego do indeksów sobie dzisiaj zobaczymy. Ja również dzisiaj zamykam mojego Nasdaqa, którego trzymam już od 2 miesięcy. Wrzuciłem go oczywiście na Twittera, więc możecie wbijać. Oczywiście tam zamieszczam większość moich pozycji. No i będę chciał dzisiaj zamykać praktycznie większość pozycji właśnie przed tym Fedem. No i nastawić się tylko i wyłącznie głównie na Bitcoina. A my zobaczmy sobie teraz wskaźniki ProCharts, na których widać, że wpływa nam trochę stablecoinów na giełdy, więc bardzo możliwe, że ktoś już się szykuje na jutrzejszy dzień. Widać również po wskaźniku CBR, że tutaj ulica bardzo mocno przejęła kontrolę nad rynkiem.
więc też może być dosyć ciekawie. A my lecimy dalej, zobaczmy sobie Ethereum, które dużo, dużo słabiej tutaj reaguje niż Bitcoin. No i widzimy, że znajdujemy się cały czas między 1611 a 1678. No i do dnia jutrzejszego oczywiście będziemy na pewno tutaj w tym zakresie się poruszać. A my lecimy dalej. Przygotowałem jeszcze kilka kryptowalut dla Was. Zaczniemy sobie od A0, które tutaj bardzo mocno spadło w ostatnich dniach. I tutaj z poziomu 72 centów dostaliśmy 20% strzał do góry, do okolicy 86 centów. Była dosyć mocna pompa. U nas na Discordzie już mówiliśmy, że właśnie ta zielona strefa to jest takie już jakby dno na A0. I trochę się zdziwiłem, że zeszliśmy aż tak nisko, ale jak widać kupujący tutaj bardzo szybko zareagowali, no i wybili z powrotem cenę do góry. Ja oczywiście będę się tutaj dalej przyglądał i Wam będę wrzucał, jak coś się ciekawego będzie działo. Teraz coin MX, czyli coin giełdy MEXC Global. Ja sobie może tutaj wrzućmy interwał dzienny. Widać, że tutaj po tych wzrostach, które były od początku roku, dostaliśmy spadek dokładnie do połowy FIBO, no i cena właśnie w dniu dzisiejszym bardzo mocno nam tutaj odbiła i widać, że planuje tutaj być cały czas powyżej tych 2 dolarów. Jestem bardzo ciekawy, czy teraz już po tym odbiciu będzie próba dalszego impulsu po kolejny szczyt, czy jednak to jest tylko chwilowa korekta przed dalszymi spadkami. Co prawda jest troszkę słaba, chociaż z tego dołka, jakbyśmy sobie policzyli, jest około 15%, więc dosyć fajnie w ciągu praktycznie 24 godzin, więc warto mieć też na uwadze. I ja też będę tutaj oczywiście się przyglądał, ponieważ posiadam też prywatnie troszkę tych coinów na spocie. A my lecimy dalej. Kolejnym coinem na dzisiaj jest STMX, który tutaj też bardzo mocno nam odpalił po tych spadkach które idą bardzo fajnie po tej linii FIBO. Dostaliśmy tutaj właśnie z 618 odbicie, no i poleciliśmy dosyć fajnie do góry, chociaż ja po cichu liczyłem na wybicie tego szczytu, który był 16 września, ale dzień się jeszcze nie skończył i bardzo możliwe, że jeszcze będzie jedna próba tutaj podbicia do góry. Jednak tutaj okolice właśnie tej linii FIBO w okolicy 0,7 centa, no to będzie dosyć mocny sufit. No i jeżeli dopiero byśmy przebili się tutaj do okolicy 0,8 centa, no to wtedy można pomyśleć o jakichś większych wzrostach. Tutaj naprawdę będzie dosyć spory sufit, który będzie zatrzymywał dalsze wzrosty. Teraz zerknijmy sobie na TRB, które tutaj bardzo dobrze wspominamy na Discordzie, bo tutaj dosyć mocno shortowaliśmy. No i idealnie na 382 FIBO dostaliśmy te odbicie. No i cena zawróciła dokładnie do tej czerwonej strefy, która była tak decydująca, która jest między 34 dolary a 76 centów, a 38 dolarów. No i cena tutaj podejrzewam, że będzie miała bardzo duże problemy, aby przebić się przez właśnie te kilka dolarów tej strefy i raczej bym tutaj myślał o tym, że dostaniemy jeszcze głębszy zjazd w dół. A że ostatnio dosyć fajnie tutaj nam shorty wychodziły, no to tutaj na pewno będę obserwował, jak będzie cena zachowywała się w okolicy 29 dolarów. Jeżeli tu będziemy przebijać, no to w przedziale od 29 do 24 dolary będzie fajna strefa na shortowanie, ale pamiętajcie, trzeba uważać na tego coina. Potrafi naprawdę zrobić bałagan w portfelu, jeżeli faktycznie byśmy próbowali tutaj wejść bez jakiegokolwiek zabezpieczenia na tak mocnej pozycji. Dlatego ja zawsze zachęcam do korzystania chociażby ze stop lossa kroczącego, który jest oczywiście na giełdzie BingX i fajnie się z niego po prostu korzysta. I ostatni coin na dzisiaj będzie coin STORJ, który tutaj po tych imponujących wzrostach, które zaczęły się z 22 praktycznie centów, doleciał aktualnie do 41 centów. No i tutaj po wybiciu 16 września tego szczytu na niecałe 42 centy dostaliśmy korektę właśnie do tej zielonej strefy, która prawie zaczyna się od 382 FIBO, bo tutaj za pierwszym razem właśnie na 382 FIBO nam cena odbiła, ale później dostaliśmy delikatnie głębszy zjazd właśnie do 33,8 centa. I tutaj już ostatecznie nam się cena odbiła, wybiliśmy jeszcze wyższy szczyt. Teraz zaczyna się robić delikatna korekta, delikatne zatrzymanie właściwie. No i ja bym chętnie tutaj postawił jakąś pozycję, ale z uwagi na jutrzejszy Fed nie odważę się tutaj stawiać i poczekam sobie ze spokojem na to, co wydarzy się jutro. A teraz zerknijmy sobie jeszcze tylko na indeksy, które dzisiaj wszystkie na czerwono. S&P jako pierwsze jednak nie zaliczyło tej zielonej strefy, na której ja byłem tutaj uszykowany. No i zaczyna nam spadać, ale to jest też dobra informacja, ponieważ tu w okolicy tej żółtej linii i tych dwóch linii FIBO będzie dobre miejsce na odpalenie longa, więc warto poczekać, być cierpliwym i tu może się naprawdę wydarzyć jakaś fajna pozycja, nawet długoterminowa, taka jaką miałem ja na Nasdaqu. Indeks Dow Jones również spada, ale on już ma tutaj dosyć mocne wsparcie na 34 287. No i tu może nam się cena faktycznie zatrzymać, chociaż ja cały czas powtarzam, wolałbym tutaj odpalać longa właśnie z tej strefy między 33 570 a 33 800. Następnie DAX, który również leci, on ma tutaj mocne wsparcie na 15 478 euro i z tego miejsca fajnie by było również odpalić jakiegoś longa. WIG cały czas według planu spada nam tutaj za każdym razem, delikatne korekty, ale impuls jest cały czas spadkowy. No i ja tutaj czekam do końca roku, do zejścia między 1650 a 1750, tutaj tą strefę. No i tego się będę trzymał, a ta analiza była już przeprowadzona na początku roku, więc jak na razie idzie wszystko według planu. No i Nasdaq ostatni na dzisiaj, który bardzo fajnie tutaj odpalił. Ja co prawda tutaj z tego miejsca, gdzie jest ta zielona rakieta, tutaj cały czas siedzę z tego miejsca w shorcie. Mogłem wychodzić tutaj, jednak czekałem I jednak widzimy, że cena zaczyna nam ponownie teraz spadać. Ja dzisiaj będę zamykał właśnie tego shorta, którego już od 2 miesięcy trzymam. Gdyby nie ten jutrzejszy Fed, pewnie bym jeszcze sobie trochę podtrzymał tą pozycję, ale zdecydowałem się jednak zrealizować zyski. Wam również życzę, abyście realizowali zyski. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za lajki, za suby. No i pamiętajcie o zabezpieczaniu pozycji, bo jutro może naprawdę być spore bujanie już od 19:30. Do usłyszenia. Hej.